A miałeś taki moment, że zaczynałaś czuć, że kariera nie idzie tak, jakbyś chciała?
Oczywiście, całą dekadę ostatnią.
No a kiedy był pierwszy moment, kiedy pomyślałeś sobie, jest źle?
Jak zaczęli mnie traktować jak głupią idiotkę. Kiedy mój wizerunek, ten śmiech, który wymyśliłam, który był materiałem na dzwonki telefoniczne i wiesz, jakieś skrzynki pocztowe, tam zarobiłam kolejne duże pieniądze. Czy mój kolor włosów, czy duży biust, zaczął być interpretowany w pakiecie bardzo stereotypowo jako głupia blondynka. I nie wiedzieć czemu, przez mój taki bardzo swawolny, spontaniczny, wyluzowany sposób bycia, nikt nie rozumiał też mojego sarkazmu, poczucia humoru, wszystko brali bardzo, bardzo dosłownie. Gdzie nawet teraz, jak robię taką retrospekcję i czytam niektóre ze swoich wywiadów, wiadomo, że inaczej się wysławiam teraz jako 40-letnia osoba, inaczej jak miałam 17-18 lat. Ten zasób słów jest zupełnie inny, też rodzaj komunikacji tam troszeczkę kulał. Wszystkiego człowiek uczy się z biegiem lat, ale nadal jako osoba inteligentna wiem i rozumiem, co chciałam przekazać i nadal widzę tam mnóstwo błyskotliwych, fajnych tekstów. A ludzie tego nie widzieli, zaczęli robić ze mnie idiotkę i zaczęłam być taką ikoną trochę głupiej blondynki. Mi to bardzo przeszkadzało. I wtedy zaczęło mnie to bardzo irytować i poszłam na test mensy.